Za chwilę staną przed sobą dwa zespoły wielkiej klasy. Czekamy na pierwszy gwizdek. Witamy Państwa serdecznie z Turynu. Zapraszamy na wspólny wieczór na Allianz Stadium. Kto dziś zwycięży? No, zobaczymy, ale jedno wiem na pewno. Czas zapinać pasy i cieszyć się meczem. Przy mikrofonach jak zwykle meldują się Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Miłośników włoskiej piłki nie brakuje. Specjalnie dla nich mecz Serie A. Po takim meczu można oczekiwać niezłego spektaklu. Chyba nikt nie ma wątpliwości.
Mam przeczucie, że dzisiaj nie będziemy się nudzić, a jak dobrze pójdzie, zobaczymy też kilka bramek. W każdym razie tego nam właśnie życzę.
Ścina teraz do środka. Podręcznikowa wprost interwencja w polu karnym. Karsdorp. Podanie do Paredesa. Juventus ma z czego być dumny w tym sezonie. Do tej pory wygrali na własnym boisku największą liczbę meczów w lidze.
Wygrali 6 razy w 8 meczach. Jeśli utrzymają tak dobrą grę, mogą mierzyć naprawdę wysoko w lidze. Pytanie tylko, czy ławka jest wystarczająco długa, żeby jakieś kontuzje nie przerwały dobrej passy.
I piłka odebrana Juve. I zagranie teraz do Lukaku. Podanie zwrotne do Dybali. I tyle było z posiadania piłki. Bryan Cristante. Lukaku. Dobrze zablokowany strzał. Blok znowu wie, gdzie się znaleźć.
Szczęsny. Mocno się teraz cofają, zapraszają wręcz do pressingu. Leandro Paredes. I to tyle z tej akcji. Bryan Cristante. Ależ go ograł teraz. I oto przy piłce Dybala. Okazja na gola. Bramkarz jednak interweniuje wzorowo. Filip Kostić. No i po zagrożeniu. Dobry odbiór. Znakomicie wybronione. Brawo.
Wreszcie jakaś sposobność, może obejmą prowadzenie. Kibice mocno w to wierzą. Zresztą proszę posłuchać.
Ale piłka wciąż jest w grze. I to by było tyle. Sędzia kończy pierwszą odsłonę gry. Sędzia gwizdkiem rozpoczyna drugą połowę meczu. Piłka znów w grze. Na tablicy wyników remis, ale mam przeczucie, że w szatni sztaby trenerskie zachęcały do nieco odważniejszych ataków. I strata piłki. Wziął teraz na siebie odpowiedzialność za tę akcję. O, teraz podręcznikowe wejście w niebezpiecznym miejscu. No tak, bramkarz w tej sytuacji nie musiał się wysilać.
Tak, był bardzo dobrze ustawiony i widział, że ten strzał nie zmierza w światło bramki.
Lukaku. I zagranie teraz do Lukaku. Dobrze, ratuje, ale to jeszcze nie koniec.
Comunicazione di servizio, il signor Federico De Cotto è pregato di recarsi con urgenza al posto di polizia situato nelle vicinanze della porta numero 2 dello stadio.
Duszan Vlahović. Rabiot ma piłkę. Brawo, dobrze w obronie.
Przy piłce Bryan Cristante. McKennie. O, i to był książkowy odbiór piłki. Lukaku. Przed nami ostatni kwadrans tego spotkania. Strzela teraz! Wyblok, ależ to zrobił! Dybala. Nadal remis, ale to ich wyraźnie nie zadowala. Spróbują teraz przechylić wynik na swoją korzyść. Dobrze, Wojciech Szczęsny, łatwa interwencja. McKennie. Duszan Vlahović. Wziął odpowiedzialność za tę akcję. Nadal sunie naprzód. Co za blok! I znowu nie mamy gola! Bramka dzisiaj zdaje się być jak zaczarowana.
Coraz mniej czasu do końca spotkania, a nadal mamy 0-0. Dobrze więc, że chociaż podejmują próby, ale coś czuję, że to dziś może skończyć się bezbramkowym remisem.
Karsdorp. No i wchodzimy w ostatnią minutę meczu. Ładnie utrzymuje się przy piłce na połowie rywala.